Dobry wieczór. Witam Was w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Dzisiaj rozpoczniemy od Ewangelii według świętego Mateusza, szósty rozdział i końcówka wersetu ósmego i kolejne. Wy zatem tak się módlcie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech się święci Twoje imię, niech przyjdzie Twoje królestwo, niech Twoja wola się spełnia na ziemi, tak jak w niebie. Naszego chleba powszedniego daj nam dzisiaj i przebacz nam nasze winy, tak jak i my przebaczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zachowaj od złego. Kochani, jest to modlitwa pańska tak zwana, albo inaczej Ojcze Nasz. Myślę, że najbardziej znana modlitwa na całym świecie, z całą pewnością znana w Polsce. I tutaj, jeżeli słuchaczu drogi jesteś katolikiem, to pewnie kiedy wypowiesz te słowa, za chwileczkę odśpiewasz dalej, bo Twoje jest królestwo, potęga i chwała na wieki. Jeżeli, drogi słuchaczu, jesteś protestantem, to pewnie dopowiesz, albowiem Twoje jest królestwo i moc i chwała na wieki wieków. Amen. A jeżeli jesteś innym protestantem, to pewnie w ogóle nie powiesz tej modlitwy, bo uważasz, że jest to paciorek i nie będziesz jej wypowiadał. Ale dzisiejszy podcast nie jest na ten temat, czy jest to prawdziwa modlitwa, nieprawdziwa, mamy się nią modlić, czy mamy się jej nie modlić. Z całą pewnością wszyscy ludzie, nieważne, czy są właśnie chrześcijanami, czy są niewierzący, ateiści, agnostycy, czy jakkolwiek się zwą, w Polsce zna tą modlitwę każdy, bo każdy z nas wychował się w domu, może niekoniecznie chrześcijańskim, ale ludzi, którzy uczęszczali do kościoła. Pewnie spora część z Was uczęszczała na lekcje religii. No, znamy po prostu tą modlitwę. Z całą pewnością jest ona zapisana w Piśmie Świętym, tak jak czytałem tutaj w Ewangelii Świętego Mateusza. Jest jeszcze w Ewangelii Świętego Łukasza, bodajże w jedenastym rozdziale też możemy przeczytać. Może troszeczkę inną wersję, innymi słowami to jest powiedziane, ale sens jest ten sam. No i my zapewne też, kiedy modlimy się, przyjęło się w Polsce pewną formułkę tej modlitwy, która jest troszeczkę inna niż to, co tutaj przeczytałem, ale sens jest jak najbardziej zachowany. Więc jest to sprawa, którą wszyscy powiedzą, że rzeczywiście taka rzecz jest w Biblii, to znajdujemy bez żadnego problemu i właściwie ciężko zaprzeczać, że nie ma czegoś takiego jak ta modlitwa, albo inaczej, że nawet Pan Jezus się nie pomodlił w ten sposób, no bo tutaj jest też tak zachęta, wy zatem tak się módlcie i mówi właśnie Pan Jezus te słowa. Natomiast tytuł tego podcastu jest Ojcze nasz w Trójcy Jedyny.
I teraz troszeczkę kilka słów właśnie o tej Trójcy Świętej, tak zwanej, albo Trójjedyności Boga. I ta Trójjedyność Boga to jest chyba najbardziej takie teologiczne zagadnienie, czy taka nazwa teologiczna, najbardziej prawdziwa trójjedyność Boga. O. Jak powiedziałem, wszyscy są przekonani, że modlitwa Ojcze Nasz jest w Piśmie Świętym. Natomiast jeżeli mówimy o tej tak zwanej Trójcy Świętej, no to już tutaj są zdania o wiele bardziej podzielone niż w przypadku modlitwy Ojcze Nasz. Ponieważ nie znajdujemy tak naprawdę w Piśmie Świętym właśnie takiego sformułowania, takiego słowa, przede wszystkim słowa, ponieważ rzeczywiście nie ma nic o Trójcy Świętej jako takim słowie, ale ta Trójca wynika w inny sposób, można łatwo ją wyczytać. No i niektórzy właśnie tutaj mówią, że nie zgadzają się z tym, bo coś takiego mówienie to jest dokładanie czegoś do Biblii, drudzy nie dokła- że, że to jest coś, coś normalnego. I ja znowu tutaj nie chcę rozstrzygać tego konfliktu, bo już na temat trójjedyności Boga też nagrałem podcast, jakieś kazania w tym temacie też były. Więc co chciałbym, na co chciałbym zwrócić uwagę? No, na taką rzecz wspólną, a może taką, albo wskazać Wam na taką rzecz, o której może nie wiedzieliście. Bo kiedy mówimy właśnie o Trójcy Świętej, tym, tej trójjedyności Boga, to generalnie mówimy o tym, że jest jeden Bóg, który jest w trzech osobach. Nie wiem, czy zastanawialiście się w ogóle, jaka jest właściwie ta rola tej Trójcy Świętej, no skoro takiego w ogóle słowa nie ma. No i skąd w ogóle wiemy, że jest jakaś rola i czy ta każda z tych osób, które składają się na Trójcę Świętą, czyli Ojciec, Syn i Duch Święty, ma w ogóle jakąś rolę. I słuchajcie, właśnie to wyjaśnia między innymi ta modlitwa, sam Pan Jezus właśnie w modlitwie Ojcze Nasz. Oczywiście to nie jest jedyne miejsce, gdzie Biblia wskazuje właśnie na trójjedyność Boga, na tą Trójcę Świętą. Ale popatrzmy teraz, co mówi na ten temat Pan Jezus, sam Pan Jezus. Więc Pan Jezus wyraźnie podkreśla rolę Ojca, Syna i Ducha Świętego w tej modlitwie, tak zwanej modlitwie pańskiej. Podkreśla i mówi o roli Ojca. No, oczywiście ta modlitwa zaczyna się Ojcze nasz, który jesteś w niebie, ale ma być kierowana do Ojca. Niektórzy właśnie powiedzą, że to jest ten jeden Bóg i tylko jest Ojciec i nic więcej. No ale w takim razie zobaczmy, jaka jest rola tego Ojca w tej modlitwie. Pan Jezus wskazuje tutaj na Ojca jako kreatora i dostarczyciela wszystkiego. Gdzie to widzimy? No właśnie w tych słowach, które zazwyczaj wypowiadamy jako chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj.
Bóg Ojciec jest kreatorem i zapewnia wszystko na tym świecie, więc to jest jedna z jego roli. I tutaj w tej modlitwie właśnie na to wskazuje Pan Jezus. Pan Jezus również podkreśla rolę Syna. No, niektórzy powiedzą, że Pan Jezus zawsze wskazywał tylko i wyłącznie na Ojca, modlił się tylko i wyłącznie do Ojca, był taki skromny, nigdy nie wskazywał na siebie. No, nie wiem, jak się wtedy ci, od, co tak sądzą, odniosą do słów, że Ojciec i ja jedno jesteśmy, które wypowiada na przykład w Ewangelii Jana. I wyraźnie też wskazuje na to, że jest Mesjaszem, że jest Synem Bożym, a jeżeli jest Synem Bożym, jest też Bogiem. Pan Jezus wyraźnie przedstawiał się jako Bóg. To nie znaczy, że stawiał siebie ponad Ojca, ale wyraźnie mówił o tym, że jest Synem Bożym, że jest Bogiem, że jest Chrystusem. Wyraźnie to pokazywał. Ale tutaj w tej modlitwie podkreśla też właśnie rolę Syna, czyli swoją, właśnie jako pokutną ofiarę, kiedy wypowiada słowa i odpuść nam nasze grzechy. Popatrzcie się, przecież odpuszczenie grzechów jest tylko możliwe w zastępczej i pokutnej ofierze Pana Jezusa na krzyżu Golgoty. Przez Jezusa Chrystusa i w Jezusie Chrystusie możemy mieć jedynie odpuszczenie naszego grzechu i wybaczenie naszych grzechów. Widzimy tą rolę właśnie w tej modlitwie samego Syna, samego Pana Jezusa Chrystusa. A kiedy Pan Jezus modli się i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego, albo w innym tłumaczeniu i nie dopuść, abyśmy byli kuszeni, ale ustrzeż nas od złego, pokazuje, że jest to jedynie możliwe poprzez życie wespół z zamieszkującym w nas Duchem Świętym. Właśnie to ta trzecia część Trójcy Świętej. Tak więc wyraźnie widzimy, jak podkreśla Pan Jezus sam w tej modlitwie rolę Ojca, Syna i Ducha Świętego. Jak mówiłem, to oczywiście nie jest jedyny fragment, gdzie możemy wyraźnie przeczytać o jednym Bogu w trzech osobach, ale jeżeli ktoś ma wątpliwości jeszcze do tej pory, to proponuję, aby właśnie zacząć od tego fragmentu, a później przestudiować inne fragmenty i zobaczyć taką właśnie ciekawostkę, o której może nie wiedzieliście się, bo mało o tym się mówi, ale ta modlitwa, która jest rzeczywiście też i wzorem, nie tylko modlitwą do wypowiadania, ale i też wzorem modlitwy, o tym też kiedyś mówiłem kazania, może w podcaście jeszcze pokażę i przedstawię ten wzór. W tej modlitwie naprawdę możemy zobaczyć wiele, wiele rzeczy. Niesamowita, potężna modlitwa Ojcze Nasz. Pozdrawiam Was serdecznie, błogosławię i życzę dobrej nocy.
Jeśli się podobało, to udostępnij dalej, daj kciuka w górę, napisz komentarz albo podziel się, skąd jesteś. W ten sposób i ty, drogi słuchaczu, przyczynisz się do szerzenia Ewangelii Jezusa Chrystusa.